Pełnia życia z Bogiem. Kiedy przeminie postać tego świata, ci, którzy przyjęli Boga w swym życiu i przynajmniej w chwili śmierci otwarli się szczerze na Jego miłość, będą mogli się cieszyć pełnią komunii z Bogiem, stanowiącą cel ludzkiej egzystencji. Jak poucza katechizm Kościoła katolickiego, to doskonałe życie z Trójcą Świętą, ta komunia życia i miłości z nią, z Dziewicą Maryją, aniołami, wszystkimi świętymi są nazwane niebem. Niebo jest celem ostatecznym i spełnieniem najgłębszych dążeń człowieka, stanem najwyższego i ostatecznego szczęścia. Pragniemy dzisiaj poznać bliżej biblijny sens słowa niebo, by móc lepiej zrozumieć rzeczywistość, którą ono oznacza. Gdy w języku biblijnym niebo występuje w połączeniu z ziemią, oznacza część wszechświata. W opisie stworzenia Pismo Święte stwierdza: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. W sensie metaforycznym niebo pojmowane jest jako mieszkanie Boga, który tym odróżnia się od ludzi. Spogląda z wysokości niebios i osądza oraz zstępuje, gdy człowiek go przywołuje. Jednakże metafora biblijna daje jasno do zrozumienia, że Bóg nie utożsamia się z niebem. Nie można też ograniczać Jego obecności do nieba. Jest to prawda, chociaż w niektórych fragmentach pierwszej Księgi Machabejskiej niebo występuje po prostu jako imię Boga. Niebo przedstawiane jest jako transcendentne mieszkanie żywego Boga, a ponadto jako miejsce, do którego dzięki łasce mogą wstąpić również wierzący, co poświadcza w Starym Testamencie historia Henocha oraz Eliasza. Niebo staje się zatem figurą życia w Bogu. W tym sensie Jezus mówi o nagrodzie w niebie i zachęca do gromadzenia skarbów w niebie. Nowy Testament pogłębia ideę nieba również w odniesieniu do tajemnicy Chrystusa, aby ukazać, że ofiara Odkupiciela ma wartość doskonałą i ostateczną. List do Hebrajczyków stwierdza, iż Jezus przeszedł przez niebiosa i wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, ale do samego nieba.
Ponadto wierzący jako umiłowani w sposób szczególny przez Ojca zmartwychwstają wraz z Chrystusem i stają się obywatelami nieba. Warto posłuchać, co mówi na ten temat apostoł Paweł w słowach pełnych głębokiej treści. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich, w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przemożne bogactwo Jego łaski wykazać na przykładzie dobroci względem nas w Chrystusie Jezusie. Stworzenia doświadczają ojcostwa Boga, bogatego w miłosierdzie, poprzez miłość Syna Bożego, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, który jako Pan zasiada na niebiosach po prawicy Ojca. Kiedy zatem po zakończeniu naszej ziemskiej drogi dostępujemy udziału w pełni życia z Ojcem, urzeczywistnia się to przez włączenie w misterium paschalne Chrystusa. Święty Paweł, posługując się przestrzennym obrazem, bardzo wyraziście ukazuje to nasze zmierzanie do Chrystusa w niebiosach przy końcu czasów. Potem my, żywi i pozostawieni, wraz z nimi będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana. W ten sposób zawsze będziemy z Panem. Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami. W kontekście objawienia wiemy, że niebo lub szczęśliwość, w której się znajdujemy, nie jest abstrakcją czy też fizycznym miejscem pośród obłoków, lecz żywą i osobistą więzią z Trójcą Świętą. Jest to spotkanie z Ojcem, które się urzeczywistnia w Chrystusie zmartwychwstałym dzięki komunii Ducha Świętego. Trzeba zachować pewien umiar w opisach tych ostatecznych rzeczywistości, ponieważ pozostają one zawsze nieadekwatne. Język personalistyczny potrafi wyrazić dziś trafniej sytuację szczęścia i pokoju, w jaką wprowadza nas ostateczna komunia z Bogiem. Katechizm Kościoła katolickiego, streszczając naukę Kościoła na ten temat, stwierdza, że Jezus otworzył nam niebo przez swoją śmierć i swoje zmartwychwstanie. Życie błogosławionych polega na posiadaniu w pełni owoców odkupienia dokonanego przez Chrystusa, który włącza do swej niebieskiej chwały tych, którzy uwierzyli w Niego i pozostali wierni Jego woli. Niebo jest szczęśliwą wspólnotą tych wszystkich, którzy są doskonale zjednoczeni z Chrystusem. Tę ostateczną sytuację możemy w jakiś sposób antycypować już dzisiaj, zarówno w życiu sakramentalnym, którego centrum stanowi Eucharystia, jak i przez dar samych siebie, wyrażający się w miłości braterskiej. Jeśli potrafimy korzystać w sposób uporządkowany z dóbr, których Pan użycza nam codziennie, doświadczamy radości i pokoju, którymi kiedyś będziemy się cieszyć w całej pełni. Zdajemy sobie sprawę, że tutaj na ziemi wszystko podlega jakimś ograniczeniom, jednakże w myśl o rzeczywistościach ostatecznych pozwala nam przeżywać dobrze rzeczywistości przedostateczne. Zachowujemy świadomość, że chociaż żyjemy w tym świecie, jesteśmy powołani do szukania tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga, by być z Nim eschatologicznej pełni czasów, kiedy w duchu pojedna On całkowicie z Ojcem to, co na ziemi i to, co w niebiosach. Do Polaków uczestniczących w audiencji generalnej. Modlimy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. A dalej mówimy: bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Te słowa modlitwy, której nauczył nas Chrystus, ukazują niebo jako duchową przestrzeń Ojca. Przestrzeń niejako wypełnioną mieszkanie Trójcy Przenajświętszej. Równocześnie dalsze słowa tej modlitwy wskazują na ziemię. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Prosimy o to, ażeby wola zbawcza, wola Ojca była wypełniana na ziemi przez nas. Ażebyśmy wypełniając wolę tego Ojca, który jest w niebie, sami doszli do nieba przez Chrystusa, Syna Bożego w Duchu Świętym.
Niebo jest bowiem miejscem, w którym Bóg na nas oczekuje. Niebo jest miejscem naszego ostatecznego powołania i przeznaczenia. Mamy w niebie spełnić swoje powołanie, swoje istnienie, obcując wiekuiście z Bogiem żywym, z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Taka jest prosta prawda o niebie, którą odczytujemy ze słów modlitwy pańskiej i z Ewangelii. A więc nie chodzi tu o jakieś miejsce szczególne w znaczeniu fizycznym, ale o przestrzeń duchową, przestrzeń obcowania z Bogiem, które jest naszym powołaniem i ostatecznym przeznaczeniem. Taka była mniej więcej myśl główna dzisiejszej katechezy. Pochwalony Jezus Chrystus.